Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zakupić kryptowaluty w Bitomacie, ale przedtem pokażę Wam, jak pobrać jakiś portfel na swój telefon. Ja tutaj pokazuję na przykładzie portfela blockchain, ale wszystkie portfele działają bardzo podobnie. Więc jeżeli jeszcze nigdy nie mieliście takiego portfela, klikamy utwórz portfel i wpisujemy swoje dane. Teraz wystarczy kliknąć w Bitcoina, jeszcze raz tutaj klikamy i w tym okienku musimy kliknąć otrzymać. Otwiera się nam okno z kodem Q R i ten kod Q R będziemy musieli zeskanować już bezpośrednio w Bitomacie. No, tutaj już stoję przed wejściem do Bitomatu, który znajduje się w Katowicach. Po wejściu do środka podchodzimy do maszyny i u góry możemy wybrać, jaką kryptowalutę chcemy zakupić. Możemy wybrać spośród czterech kryptowalut: Bitcoin, Ethereum, Litecoin oraz Dash. Po prawej stronie możemy go kupić, a po lewej sprzedać. Wróćmy sobie tutaj do Bitcoina. Ten skaner, który jest po prawej, to jest to miejsce, w którym będziemy przykładać nasz telefon z wyświetlonym kodem Q R naszego Bitcoina. Ja tutaj dla przykładu kupię równowartość Bitcoina za symboliczne dwie dyszki. Wkładamy je w miejsce, gdzie jest napisane Pay In i pokazujemy adres, na jaki chcemy otrzymać swojego Bitcoina. Teraz wybieramy, jaką chcemy zapłacić prowizję za transakcję. Im więcej, tym szybciej transakcja przejdzie. I klikamy wyślij. I możemy się cieszyć anonimowo zakupionym bitcoinem.